W naszym cyklu Wakacje z Mercedesem zatrzymaliśmy się w hotelu Bacówka Radawa and Spa. To hotel stworzony przez dzieci dla dzieci, mieszczący się w niewielkiej podkarpackiej miejscowości Radawa. Zaprojektowany w stylu góralskim obiekt otoczony jest przez rozległe sosnowe lasy, zapewniające kontakt z naturą oraz spokój od wielkomiejskiego zgiełku. Strefa hotelowa to bogata oferta, w której znajdują się apartamenty hotelowe, domki Modern Folk oraz domki Osada. Przytulna atmosfera, klimatyczna strefa relaksu, przestronna sala Parzenica, nagradzana restauracja Ferula oraz liczne atrakcje dla dzieci sprawiają, że Bacówka to pierwszy w Polsce czterogwiazdkowy hotel rodzinny. Całość tworzy idealne miejsce na wypoczynek w gronie najbliższych, w którym z przyjemnością można spędzić wspólne wakacje z dziećmi czy ferie rodzinne. W hotelu znajduje się również stacja ładowania samochodów elektrycznych. Skoro mowa o samochodach, to oczywiście na takie wakacje warto wybrać się Mercedesem C L A w wersji Coupé. To model, który ustanawia klasowe standardy w dziedzinie aerodynamiki i systemów wspomagających kierowców z gamy Intelligent Drive. Jako czterodrzwiowe coupé nowy C L A intryguje swoim uwodzicielskim designem. Połączenie wydłużonej linii dachu i bezramkowych szyb nadaje C L A Coupé niepowtarzalny charakter sportowy i zarazem elegancki. Tak jak w klasie A, unikalną architekturę wnętrza w głównym stopniu tworzy awangardowy design kokpitu. Projektanci całkowicie zrezygnowali z górnej zabudowy deski rozdzielczej. W rezultacie jej główny korpus rozciąga się na całą szerokość kabiny. Kolejnym atrakcyjnym akcentem są nawiewy utrzymane w sportowej stylizacji. W Mercedesie C L A znajdą Państwo najnowszą wersję sterowania głosowego dla systemu M B U X Mercedes-Benz User Experience, która korzysta również z funkcji rozpoznawania zajętości fotela. Asystent głosowy odpowiada na komendy tylko tej osoby, która jak ostatnia aktywowała system, wypowiadając frazę Hej Mercedes. Może też rozpoznawać i odpowiadać na znacznie bardziej złożone zapytania. Mogą Państwo to wszystko sprawdzić osobiście, odwiedzając nasz salon Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie przy ulicy Krakowskiej trzydzieści dwa. Zapraszamy!